Robiłeś napad tutaj?
Nie.
Okradałeś mieszkanie?
Ta, sprawdzałem.
No to właśnie ciebie szukamy. Poddaj się
Czemu?
Wychodź.
i chodźmy stąd po dobroci.
Poddaj się.
Nie poddam się, odejdź, bo go rozwalę.
Proszę nie strzelaj.
Mam ciebie również na muszce. Mamy twojego kolegę. Poddaj się, nie, nie rób problemów.
Nie wiecie, co czeka na was na zewnątrz teraz.
Co nas czeka na zewnątrz teraz?
Jedzie wsparcie.
No to jest stary. Szybki kod zero i lipa kompletna. Załatwmy to jak ludzie.
Odwróć się.
Poddajcie się, poddajcie się, macie plecy. Poddajcie się, macie plecy.
O kurwa, jednak mamy plecy.
Poddajcie się.
Ale hecy się kurwa nabawiliśmy, panowie.
No i co teraz?
Dobra, teraz przejebane mamy.
Tak zwany. To my będziemy już stąd szli.
Ta, rozwiążmy to dobrze, no.
Czeski remis. Wy jedziecie, my jedziemy.
Tak.
Ta, wy jedziecie, my jedziemy.
To my najpierw.
Tak, tak. Miłego.
Panowie poczekają w środku.
No dobra.
Ty, jak się, jak się kod zero zgłasza?
Dobra. Miłego.
Tak. O.
A co to daje?
No wiedzą, że potrzebujesz wsparcia.
Czemu nas puścili?
Bo to kurwa debile. Chodź, napierdalamy ich teraz.
Ale dobra, hop, dawaj, dopierdalamy.
Poddajecie się, poddajecie się w tym momencie!
Je, jedź, stary, ty prowadzisz, ja strzelam.